Cześć, witam Was w kolejnym odcinku otwierania kalendarza adwentowego LEGO Harry Potter. Okej, w tej sytuacji akurat zmiana kadru będzie konieczna, ponieważ okienko znajduje się aż na samej górze, w lewym górnym rogu, więc no cóż, trzeba się jakoś do niego dostać. Więc nie ma na co czekać i otwieramy okienko numer 10. O proszę, Ron Weasley. No cóż, nie zaprzeczę, że czekałam na jakąś figurkę. Los sprawił, a w sumie to producent, że jest to właśnie Ron. Okej. Mamy tutaj różdżkę, która faktycznie jest jaśniejsza od różdżki Harry'ego. I faktycznie tak w filmie również było, więc na plus oczywiście. No i co? Ja go składam i widzimy się za chwilę. Okej, a więc tak wygląda nasza figurka Rona Weasleya. No i tak to się wszystko prezentuje. Ma on matching sweter z Harrym, którego zgubiłam. O, tutaj jest. I tak to wygląda. Ron ma R, Harry ma H. Tak to się razem prezentuje. W każdym razie Ron, tak jak mówiłam, ma swoją różdżkę, która jest nieco jaśniejsza od tej Potterowej. Ma on bardzo ładny sweter, czerwony z żółtą literą R i akurat czerwony mi się trochę nieco bardziej podoba niż ten Harry'ego niebieski, w sensie granatowy. Tak wygląda nadruk z tyłu, taki sam jak u Harry'ego. Mamy nadrukowane jakieś gwiazdki. Tak wygląda jego twarz. W sumie to zdejmę mu te włosy. Tak wygląda jego pierwsza twarz, jest on uśmiechnięty. Tak wygląda jego druga twarz i jest przerażony, prawdopodobnie zauważył jakieś pająki. Tak, to jest bardzo prawdopodobne, jeśli chodzi o Rona. W każdym razie tak wyglądają jego włosy i są one, myślę, że trochę dłuższe niż powinny być, patrząc na to, jak wyglądał w drugiej części.
W każdym razie wyglądają dobrze, są rude, więc od razu wiadomo, że jest to Ron. Jeśli chodzi o nogi, to są krótkie, tak jak u Harry'ego, i są czarne. Ok, więc obejrzyjcie sobie Rona jeszcze ze wszystkich ze stron. I myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o naszego małego kolegę. Jeśli nie wiecie, kim jest Ron, co prawdopodobne może być, ale myślę, że nie jest, to jest to przyjaciel Harry'ego i Hermiony, którą, mam nadzieję, dostaniemy już wkrótce. No dobra, więc to było okienko numer 10. Jeszcze dwa i naprawdę będziemy mieli już połowę kalendarza za sobą. Jak ten czas szybko mija, co? No dobra. Jutro przyjdzie czas na okienko numer 11. Jeśli będziemy mieli dwa razy figurkę z rzędu, to nie ukrywam, że będę zadowolona. W każdym razie do zobaczenia jutro.